Cześć, witam Was wszystkich w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak, dotarliśmy, udało się nam dotrzeć do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i mam nadzieję, że ten rok będzie minimalnie przynajmniej lepszy od poprzedniego. Na co się zapowiada, jeżeli chodzi o gry? Nie było mnie chwilę, stwierdziłam, że zrobię sobie taką małą przerwę, odpocznę, przemyślę pewne kwestie, rozpiszę trochę planów. Tak, zrobiłam trochę planów na e, nadchodzące filmy i podjęłam kilka decyzji, które mam nadzieję mnie i Wam ułatwią trochę życie i ogólnie oglądanie kanału GramAnia. Dodatkowo niedawno zaczęłam nową pracę, więc wiecie, jak to jest w nowej pracy. Na początku się troszeczkę stresujecie, więc chcecie, żeby wszystko było doskonale e, i dlatego e, przez chwilę mnie nie było. Natomiast jeżeli chodzi o te e, decyzje i te pomysły, to stwierdziłam, że w tym roku wprowadzimy coś takiego, że będę puszczać filmy w czwartek i w niedzielę zawsze. W czwartki będą to bloki komiksowe, taki komiksowy czwartek, natomiast w niedzielę będę puszczać filmiki dotyczące gier. Postaram się je puszczać zawsze około dziewiętnastej, tak wiecie, akurat kiedy będziecie siadać do kolacji, ewentualnie do jakiegoś serialu, żebyście mogli obejrzeć. I mam nadzieję, że to pozwoli zarówno mnie i Wam w jakiś sposób wybrać dzień i posegregować sobie filmy, które chcecie na przykład oglądać. Natomiast jeszcze w międzyczasie będą się też pojawiać filmy takie trochę pozaprogramowe, ponieważ jak się okazuje, po tym jak rozpisałam ogólnie swój plan na filmiki, czyli po dwa w tygodniu, nagle pojawiły się dodatkowe tematy, które będę realizować także i we wtorki, ale sporadycznie i będą to takie, wiecie, raczej materiały publicystyczne i dotyczące trochę innych rzeczy, takich na przykład jak recenzję magazynu Relax, który ostatnio powrócił i zobaczymy, jak to ogólnie wyszło, ponieważ dopiero do mnie dotrze. Ponadto wiem, że wciąż mam zaległy filmik z najgorszymi i najbardziej rozczarowującymi produkcjami z zeszłego roku, który robię cały czas nieco w bólach, ponieważ naprawdę nie jestem tego typu graczem, który lubi znęcać się nad czymś, ale jeżeli już musi, to y, planuje zrobić to po prostu brutalnie i wnikliwie. Poza tym pan Kubka bardzo mocno się domaga tego materiału, więc muszę. Natomiast w dniu dzisiejszym robię sobie taką listę gier, na które czekam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Oczywiście wiadomo, że część gier dopiero zostanie ogłoszona, część wyskoczy w ostatnim momencie, natomiast z tych, co przynajmniej wiem, że ukażą się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, zrobiłam sobie taką listę i dzisiaj sobie pogadamy właśnie o grach, które nadchodzą w przyszłym roku na pewno, przynajmniej na dziewięćdziesiąt procent.
bo wiecie jak jest. I coś, co na pewno sięgnę i będę chciała grać. Mam nadzieję, że już w tym roku uda mi się zdobyć P S pięć. Jest taka delikatna nadzieja, że jednak się to uda i wtedy będę mogła dorzucić do tej listy także większą liczbę gier z P S pięć. Oczywiście chętnie dowiem się, na jakie wy gry czekacie, bo to są moje gry. Ja oczywiście upchnę tutaj mnóstwo horrorów, wiadomo. E, natomiast jakie gry wy czekacie w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym? A teraz przechodzimy wreszcie do listy. Ten nowy rok na pewno zacznę od gry od polskiego studia Bloober Team, czyli The Medium. Kto mnie ogląda już od jakiegoś czasu, wie, że naprawdę horrory to jest mój konik i bardzo chętnie sięgam po tego typu produkcje. E, nie wiem, jakoś tak mam, że lubię horrory i właśnie, e, w tym roku, już za kilkanaście dni, ma się ukazać The Medium, czyli gra od polskiego studia, która specjalizuje się właśnie w tego typu grach takich horrorowych, niepokojących. Ostatnia gra, w którą grałam, była fajna, mm, ale mam nadzieję na coś lepszego zdecydowanie, ponieważ fabuła zapowiada się naprawdę interesująca, a i główna bohaterka wydaje mi się taka, wiecie, bardzo cosplayowa, możliwa dla mnie do zrealizowania, więc bardzo chętnie sobie pogram w tego typu klimaty. Kolejną grą, na którą bardzo, bardzo, bardzo czekam i mam nadzieję, że już będę mieć do tej gry P S pięć, jest to Resident Evil Village. Tak właśnie ten tytuł, który został zapowiedziany między innymi w hitach na P S pięć nadchodzących. Podejrzewam, że ta gra ukaże się także na P S cztery, więc jeżeli ewentualnie nie uda mi się po prostu mieć P S pięć, to zagram na pewno na P S cztery. W ostatnim roku ukazał się Resident Evil trzy i przyznaję, że akurat tą grę, chociaż miałam na liście bardzo mocno do grania, to jednak troszeczkę tak zeskipowałam i stwierdziłam, że zagram przy okazji, jak już troszeczkę, wiecie, będzie tańsza na promocjach, więc na razie stwierdziłam, że nie. Natomiast Resident Evil Village to jest coś, co zdecydowanie mnie kupiło samym trailerem, czyli taki, wiecie, mroczny klimat, wioska porzucona gdzieś w górach, y, dziwni mieszkańcy dziwnej wioski, co jest zdecydowanie coś, co bardzo chcę zagrać w tym roku. Ale żeby nie było zbyt strasznie, na mojej liście też ląduje Far Cry sześć. Tak, Far Cry sześć. Muszę przyznać, że ostatni Far Cry, y, też w jakiś sposób tam troszeczkę opuściłam ten New Dawn, mówię, nie mówię o tym głównym, natomiast New Dawn jakoś tak stwierdziłam, że nie za bardzo leży po drodze moich zainteresowań, ale mam już ochotę na taką fajną, dobrą, relaksującą strzelankę, a zapowiada się, że wracają postacie, które już znamy z poprzednich odsłon, które były bardzo ciekawe, więc chętnie pogram sobie w, y, strzelankę, która przy okazji opowie mi historię o bardzo, bardzo dziwnych, y, pragnących władzy ludziach i przyszłych władcach Imperium Zła. Na mojej liście nie mogło oczywiście zabraknąć takiej gry jak Baldur's Gate trzy. Ja bardzo dobrze wiem, że jest już beta i że można już grać, ale przyznaję, że ja akurat jestem fanem finalnych produktów. <laughs> Po prostu. Lubię, jeżeli gra jest już wypuszczona i nie za bardzo lubię sobie psuć historii, bo to jest trochę tak, że gracie w kawałek historii, a potem ta historia, jeżeli jest bardzo ciekawa, nagle się ucina i musicie czekać kilka miesięcy, aż się skończy. Ja akurat fanem tego nie jestem. Rozumiem, dlaczego istnieją bety i uważam, że to jest całkiem fajny sposób na zapoznanie się z grą i spróbowanie, czy faktycznie będzie ona nam odpowiadać, zwłaszcza że do lamusa odeszły coś takiego jak dema, więc beta jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Natomiast ja bardzo, bardzo chcę zagrać Baldur's Gate trzy, ale już w tej finalnej wersji, najlepiej jak już sobie kupię piękną kolekcjonerkę z całym dobrodziejstwem inwentarza. Kolejną grą na liście jest Senua's Saga Hellblade dwa. Jeżeli nie graliście w jedynkę, to powinniście. Jeżeli tylko wasz komputer jest w stanie unieść tę grę, powinniście w nią zagrać. Uważam, że to jest jedna z tych gier, które w jakiś sposób mm, zrewolucjonizowały rynek gier, ponieważ pokazały, że naprawdę trudne tematy w jakiś sposób można rozwiązywać w bardzo interesujący sposób w grach, przy okazji dodając do tego naprawdę fajną oprawę, fajny sposób na prowadzenie historii, ale to, jak została zrealizowany problem ludzi, którzy chorują na jakieś tam problemy i nie do końca wiem, jak to określić, ponieważ tak naprawdę nie znam się za bardzo i nie chcę nikogo po prostu zwyczajnie obrazić, kogoś, kto po prostu cierpi na coś takiego, ale uważam, że to, jak została przedstawiona ta historia, była świetna i naprawdę jak zobaczyłam intro i trailer do najnowszej produkcji, czyli Hellblade dwa, to byłam absolutnie zachwycona. Obejrzyjcie koniecznie. I to z dźwiękiem. A skoro już jesteśmy w tych nordyckich klimatach, to oczywiście na tej liście nie mogło zabraknąć czegoś takiego doskonałego jak God of War Ragnarok. Kiedy tylko pomyślę o God of War, tym wznowionym God of War, to muszę przyznać, że od razu mi się miękko na sercu i cieplutko robi, ponieważ to była jedna z tych gier, które według mnie były zrobione absolutnie, absolutnie doskonale. Posiadała wszystko, co było potrzebne do stworzenia naprawdę świetnej gry. Super historię, bardzo dobrze poprowadzony system walki, nie była ona ani za długa, ani za krótka i przede wszystkim posiadała boy absolutnie kultową już odzywkę w świecie gier.
Więc kiedy tylko zobaczyłam to króciutkie, bo naprawdę bardzo króciutkie intro do zapowiadające God of War Ragnarok, to już wiedziałam, że będę grać, zdecydowanie będę grać. A teraz czas na pewne odświeżenie, ale nie byle jakie odświeżenie, bo Mass Effect Legendary Edition. Wprawdzie na kontynuację Mass Effect będziemy musieli poczekać dwa tysiące dwudziestego drugiego, dlatego tej gry akurat nie ma na liście, tak samo jak i kontynuacji Dragon Age, który też przyjdzie w przyszłym roku. Ale za to w tym roku dostaniemy coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli Mass Effect Legendary Edition, czyli wszystkie te doskonałe Mass Effecty, które graliśmy wcześniej, tylko wiecie, takie wzbogacone o wszystko lepsze, lepszą grafikę, lepszą rozgrywkę, lepsze przerwy w windzie, które można po prostu spędzić na rozmyślaniach i rozmowach ze swoją załogą. Naprawdę czekam mocno i mam nadzieję, że będę mogła zagrać właśnie na P S pięć w wznowionej wersji. A jeżeli nie, no to na innej wersji pecetowej na przykład. O ile mój P C to udźwignie, bo on ma już kilka lat, staruszek. I tutaj produkcja, która wcale nie jest jakimś wielkim hiciorem, ale mnie bardzo interesuje, czyli Kena Bridge of Spirits. Wiem, że podejrzewam, część z Was po raz pierwszy usłyszała ten tytuł w ogóle yy, na uszy, i, ale obejrzyjcie sobie naprawdę. Jeżeli lubicie takie klimaty trochę Ghibli, yy, Ni no Kuni, coś w tym klimacie gry, to zdecydowanie powinniście zobaczyć Kena Bridge of Spirits, ponieważ wygląda naprawdę tak, jakby zostało wyciągnięte żywcem yy, z biblioteki filmów Ghibli. A ja po prostu takie gry raz na jakiś czas lubię, żeby sobie, wiecie, optymistycznie spojrzeć na świat i polatać jakąś e, uroczą dziewczynką po uroczym świecie i pozbierać urocze rzeczy, a przy okazji uratować świat, czy jakąś tam inną krainę, która akurat jest w niebezpieczeństwie. I czymże moglibyśmy skończyć tę listę, jak nie horrorem? <laughs> Kolejną grą, którą chciałabym zagrać, jest Vampire the Masquerade Bloodlines dwa. Ale boję się dlatego, ponieważ ta gra niestety ewidentnie ma jakieś tam problemy produkcyjne i szczerze mówiąc intro wygląda bardzo ciekawie i ogólnie co zapowiedź całego trailera, ale muszę przyznać, że widać tam jednak pewną <laughs> sztywność, zwłaszcza postaci w tle. Naprawdę boję się, że to może być niezbyt udana produkcja, jak był oryginał, ale z drugiej strony oryginał, chociaż miał swoje bolączki, to jednak przebił się do pamięci graczy i istnieje po dziś dzień, chociaż naprawiany i łatany bez końca. Dodatkowo na listę wrzucam Scorn, który też nie mam pojęcia, czy wyjdzie, ponieważ on też już od kilku, kilku lat miał wyjść, ale no niestety coś tam, coś tam nie działa, ale wiem, że to jest po prostu grupa indie, która wydaje te gry. Także nowy Horizon Zero Dawn, chociaż nie jestem pewna, czy to wyjdzie akurat w tym roku, oraz coś takiego, co nazywa się, teraz muszę sięgnąć po moje notatki, Ghostwire Tokyo, które owszem zostało zapowiedziane, aczkolwiek filmik był na tyle krótki, że tak naprawdę nie jestem pewna, czy w tym roku ujrzy on światło dzienne. Tak wygląda moja lista, natomiast wy mi powiedzcie i napiszcie, jak wygląda wasza lista na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czy będziecie bardziej nadrabiać to, co w dwa tysiące dwudziestym po prostu nie ograliście, czy już idziecie w te nowe, totalnie nowe produkcje. Komentarze są wasze, mam nadzieję, że ta lista wam, e, pomogła troszeczkę uporządkować sobie te gry, może przypomnieć o czymś, co wyjdzie w tym roku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka, zasubujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek i oczywiście udostępnianie jest możliwe dla każdego. Tymczasem ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, cześć w kolejnym filmiku, tym razem już regularnie.